Podziękuję za to, że taka propozycja ze strony Urzędu Miasta wyszła w moim kierunku, żebym zajął się portretowaniem swojej małej ojczyzny, mojego miasta, w którym
Bartosz Frączek wielokrotnie portretował różne miasta, no i chcieliśmy, żeby sportretował również Częstochowę, z którą jest związany, z której się wywodzi. Cieszę się, że właśnie tak to zrobił, bo teraz na dobrą sprawę mamy możliwość odkryć nasze miasto po raz kolejny.
pewne miejsca w naszym mieście są oczywiste i należy je sportretować, bo po prostu im się to należy, a pozostałe działają na zasadzie zagadki i są to miejsca, które nie są znane każdemu. Łatwiej jest przyjechać z jakimiś wrażeniami z miejsca, w którym się było pierwszy raz i zapamiętało pewne migawki, niż zrobić obrazy o mieście, w którym się żyje i które się widzi na co dzień, bo wiele rzeczy nie wydaje już nam się tak atrakcyjnych przez to, że widzimy je na co dzień. Natomiast po dłuższym zastanowieniu nad kompozycjami do kalendarza, wydaje mi się, że warto się w to miasto zagłębić, bo jest kupę ciekawych miejsc tutaj, naprawdę.
Jestem zaskoczony tym, co zrobił Bartosz. Idąc tu, byłem bardzo ciekawy, znając jego malarstwo, jak on wybrnie z tego tematu. I myślę, że wybrnął po mistrzowsku. Jestem naprawdę pod wrażeniem tego, co zrobił i chciałbym, żeby następni artyści w następnych latach również podobne rzeczy robili.
Był kalendarz Jacka Pałuchy, on robił obrazy też w klimacie częstochowskim w swoim stylu. Teraz jest Bartka Frączka, którego znamy osobiście i lubimy, więc bardzo nam się podoba.
Podobają się bardzo. I trafiony format, idealnie, przynajmniej z mojego punktu widzenia, jak przyszedłem na wystawę obejrzeć ją w całości, to ja poznawałem wszystkie miejsca, czyli po prostu wiedziałem, że są elementy, które opowiadają jak gdyby o mieście Częstochowa.
Powiem, że przyjechałam z innego kraju w ogóle. Widzę te kolory, widzę tą charakterystykę. W ogóle się zakochałam w miasto i jego wyobraźnia tego miasta jest po prostu perfekcyjna. No, moim zdaniem. Nie widziałam czegoś takiego wcześniej.